Zajmiemy się teraz inną rośliną ogrodową, która też się zawsze udaje, efektownie wygląda, czyli rośliną zwaną funkią. To są liście dekoracyjne, gdzie mamy miejsce, możemy ją zasadzić, zobaczymy, czy się przyjmie. Tutaj jest pod czereśnią, jak już widzicie, chyba dwa najbardziej yy, takie popularne odmiany tych liści. To jest ten kolor, nie wiem jak się nazywa, musicie sami znaleźć. O. I ten, czyli całe zielone i tutaj obwódka na końcach. Dzisiaj padało, to ta gleba jeszcze jest zmoczona, ale ja mam taką. Po prostu miałem miejsce z tyłu ogrodu, takie może nie zacienione, ale gdzie nic pod płotem nie rosło i tam zasadziłem. Jest jeszcze jedna taka uwaga, nie zniechęcajcie się, jak roślina nie rośnie, czy słabo rośnie. Za dużo przesadzania szkodzi, a jeżeli w pierwszym roku nic nie wyszło, w drugim trzeba poczekać. Moje doświadczenie mówi trzy lata, dopiero coś z tego wychodzi. W każdym razie funkia, są różne rodzaje, są sadzonki sprzedawane, te są najbardziej popularne. Jest mrozoodporna, odczyn lekko kwaśny, możemy dodać torfu tutaj, ale to jest bardzo trudna, dlatego w uprawie inna odmiana, bo po prostu bardzo ją lubią. Co? Ślimaki, ślimaki, te brązowe ślimaki, które będą wam zjadały funkię. Gdzie się, nie wiem, u nas jest plaga ślimaków. Idziemy teraz w drugie miejsce, w którym mam tą, yy, przesadziłem i tam w pierwszym roku nic nie wychodziło. Kiedy to robić? No na wczesną wiosną albo na jesieni. Ja w każdym okresie, o, jeżeli jest mała taka roślinka jak tam, to można ją przesadzić bez szkody, tylko trzeba podlać i, i, i od razu oczywiście efektów nie będzie wówczas. No i idziemy do tego zakątku, w którym posadziłem tą yy, funkię. To jest właśnie... Aha, i jest jeszcze trzecia odmiana. Ja chyba ją dostałem, bo widzę tutaj inne liście. Zobaczcie. Heh, sam nawet nie wiem, co mam, czyli jeszcze mam jedną odmianę, czyli tutaj jest z białą obwódką, a tutaj jest takie z zieloną, ale taka jakaś żółć. No to tam. Yy, bardzo trudno było to wyhodować. To jest chyba, o, zobaczcie, co, co je lubi. Zobaczcie, że nie jestem gołosłowny. Ślimak, proszę bardzo. Zjadają, są, są dziury. I to jest właśnie największy szkodnik. Tu jest miejsce zacienione, musicie podsypywać. Później ona sobie już da radę, ale te dziury to są po ślimakach. Bardzo uwielbiają ślimaki yy, te. Ślimaki uwielbiają co? Uwielbiają dobre gatunki funki, czyli yy, takie Rasowe, jakbym powiedział. Widzieliście tam wysokość funki. To się rozrasta, trzeba ograniczać. I idziemy jeszcze tam, pokażę korzenie. W kępce oczywiście najlepiej rośnie, no to widać tutaj. I ślimaki bardzo grasują na tej roślinie. Trzeba wysypywać naokoło coś na ślimaki. Przede wszystkim w pierwszym okresie rozwoju. Będziecie mieli taki śluz ślimakowy właśnie koło funki. Wysypane granulki. Tu jest śluz. To jest do tej roślinki, którą bardzo uwielbiają. O tej kiedy indziej, już jest w trzecim miejscu, żeby nie żarły tego ślimaki, przesadzałem. No i yy, idziemy, o, ślimaki. Pokazuję system korzeniowy. O, bylina. Proszę bardzo, dwie złączone. To należałoby teraz tutaj rozłamać. Czekajcie. Rozłamać. Tutaj i tu, tu. Już mamy sadzonki funki. Na tym etapie rozwoju mogę to jeszcze zrobić. Oczywiście nie jak roślina jest duża. Jak jest mała, wczesną wiosną zaczyna wychodzić. No lub na jesień dzielimy to bez obawy i urośnie nam. Tutaj była. Zobaczcie, mogę ją po prostu gdzieś jeszcze wsadzić. Ona się sama ukorzeni. Zobaczcie, taka mała. O, a jaki system korzeniowy ma. Zobaczcie. I tutaj już następne są. I następne. Ja ją tutaj zostawię, bo tutaj po prostu, żeby chwasty nie rosły. To lepiej, żeby rosły piękne funkie niż coś innego.